Witam was serdecznie, ale teraz się wkurwiłam.
Czy można zobaczyć mieszkanie państwa?
Tak, proszę bardzo.
Ale tu straszny bałagan. A pani nie pije?
A skąd?
Nigdy pani nie piła? Teraz taki zapach uczułam.
Nie. Nie piję, pani redaktor. Biorę leki. Bo ja...
Przepuklinę mam.
Ale to z takich leków ma pani zapach alkoholowy?
Nie. Tak. Mam na spirytusie lek.
Świat jest piękny, trzeba po prostu brać wszystko pozytywnie.
My ponad 2 lata chodzimy tutaj za garaże kupy robić, a później psy chodzą i to jedzą.
Kurwa, no co? Po prostu załamałaś mnie, dziewczyno.
Chciałabym cię wspomóc kilkoma groszami na życie.
Wypadł z tymi dwoma groszami, weź sobie zostaw na bułkę.
Oj, dostaniesz tym groszem po ryju. Ja jebie. Zapomniałam, że fundusze przeznaczone na remont domu są dość okrojone. Ponieważ
Jakaś do mnie idiotka dzwoniła, że ja mam jakieś podatki odprowadzać. Gdzie ja mam? Ja nie jestem w ogóle zarejestrowana, w Gdańsku należy zacząć.
Podjęłam decyzję. Wyremontuję wasz dom.
Na nic się nie przydacie i wypierdalać.
Żegnam państwa, dobranoc.
Ja jestem luksus, jestem bizneswoman. Muszę to przetrwać jakoś.
Szła Maryna koło młyna, zaswędziała ją cytryna. Zawołała pana Jana, że mu wisi pod kolana. Stara baba, stare skrzypce, jeszcze drapie się po cipce. Stara baba jak cholera, jeszcze szuka kawalera. Oj Boże, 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 oj kiedy ja se włożę, oj Boże, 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 oj kiedy ja se włożę, oj co mój tata robi, oj co mój tata myśli, oj będą go kajstrować.
Ja wam bardzo, nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu.
Właśnie kupiłam rolety. Rolety są piękne, eleganckie. Piękne kobiety kupują rolety. Oto ja, fajna sunia, mówisz tak, mówisz niunia.
Na pewno są bardzo ciekawe, jak wygląda ich nowy dom. Za chwilę go zobaczą. Dzień dobry! Zapraszam dziewczyny!
Hey, bitch, what's up, bitch? Suck my dick, bitch.
O Boże, o i o panie.
Marian, tu jest jakby luksusowo.
Na na na, come on!
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Bardzo fajnie. Bardzo mi się podobuje.
Słuchajcie, te rzeczy, które mam, to są rzeczy, czy to są podróby, czy nie podróby, ale są kupione w oryginalnym sklepie.
Delicate. Very nice. Ja pierdolę, jak zobaczyłam, to mało się <laughs> nie przewróciłam.
Jak pani wykorzysta tę szansę? Będę gościnna. Będziesz gościnna, ale chyba w kroku. Jeden fagas i opieka wjeżdża ci do chaty.
Elżbieta, o ty kurwo jedna, Elżbieta 1284. Ja już nic nie chcę mówić, brzydkie, podłe, grube, krzywe. Wyjdźcie z tego live'a, wyjdźcie w ogóle z moich live'ów. Ja sobie nie życzę, żeby parszywe, pierdolone mordy, cokolwiek tu zabierały jakiś głos. Wypierdalać tam do swoich. Kurwa, jest za każdym razem to samo. Po chuj żeś do McDonalda ich ciągnął.
W takim razie wychodzimy z programu i przerywamy
Jak można coś takiego w ogóle człowiekowi zrobić? To jest po prostu nagonka na mnie. Następnym razem tak. Hotel musi być zapewniony, bilety muszą być zapewnione, garza musi być zapewniona, nic nie robię za darmo i pierdolę, nic nie dokładam do żadnego interesu czyjegoś, ani do czyjejś telewizji. Wypierdalać.